Ale w końcu w pewnym momencie już tam chyba z dwa, trzy miesiące mi się udawało to ukrywać i mama zauważyła, co ja taką dużą torbę noszę na te treningi, na ten tenis stołowy i otworzyła tam rękawice bokserskie i po prostu był w domu taki szok i szał, krzyk, w ogóle chaos.
Mhm.
I jak po prostu zdobyłam Mistrzostwo Polski i przyjechałam do domu i zrozumiałam, że ja jestem najlepsza w Polsce, to ja mówię, Boże, to jest chyba coś dla mnie na całe życie.
Mhm.
Już to nie jest męski sport, nie lubię tego bardzo, jak ludzie tak mówią, chociaż dalej tak mówią.
Mhm.
Nie, absolutnie to nie jest męski sport. Co więcej, dzisiaj kobiety w boksie, w boksie olimpijskim, w boksie tym amatorskim, kobiety robią o wiele więcej sukcesów niż mężczyźni. No i niestety na zeszłych Igrzyskach Olimpijskich trzy reprezentantki Polski reprezentowały nasz kraj właśnie w boksie i tylko jeden chłopak, więc coraz więcej kobiet robi coraz lepsze wyniki, ale boks wygląda tak, przez długo, długo, długo nie zarabia się nic, a później zarabia się wszystko. W jednej walce jest strzał i można zarobić.
Mhm.
U mężczyzn.
Tak. A u kobiet?
Niestety u kobiet zarabia się bardzo, bardzo długo nic, a jak się dostanie jedną szansę gdzieś walki na, na dużej gali, na dużym evencie, to też nie są pieniądze, które zabezpieczą naszą przyszłość, absolutnie. To są pieniądze na chwilę, taki jednorazowy strzał gotówki.
Dzień dobry, nazywam się Wojciech Goduński, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu, a moim gościem jest dzisiaj pięściarka Laura Grzyb. Witam Cię.
Dzień dobry, hej.
Cześć. Dziękuję Ci pięknie, że zgodziłaś się na dzisiejszy wywiad. Laura jest zawodową mistrzynią Europy w boksie. Yy, I dzisiaj chciałem z Tobą porozmawiać o Twojej karierze, o tym, jak to się wszystko zaczęło, żebyś troszeczkę nam popowiadała, jak wygląda w ogóle życie takiego sportowca. Yy, I zaczynamy od przedszkola. Czy jak byłaś już mała, uprawiałaś jakieś sporty?
E, tak, prawdę mówiąc, cała moja rodzina była związana ze sportem od najmłodszych lat. E, mam cztery starsze siostry i wszystkie trenowały, wszystkie uprawiały jakiś sport, mama i tata zresztą też.
Mhm. Mhm.
E, więc już od najmłodszych lat rodzice nas tak pchali, pilnowali, żebyśmy gdzieś tam e, miały związek z tym sportem, z aktywnością fizyczną.
Super.
Więc ja najpierw e, trochę biegałam, trochę chodziłam na judo, e, później w podstawówce już troszkę tak poważnie grałam w tenis stołowy, e, więc mama mnie prowadzała, bardzo chciała, żebym grała e, i zaczęło się już tak troszkę bardziej profesjonalnie, zaczęłam grać w lidze regionalnej, no i właśnie trafiłam na salę treningową boksu i, i się przeniosłam.
Mhm. Ale to tak nietypowo, bo to wiesz, każdy facet myśli o boksie, ale u kobiety ten, ten sport, no to dużo, dużo, nie wiem, rodziców by powiedziało, broń Boże, to nie jest dla ciebie.
<laughs> Tak, i myślę, że tak by było też u mnie w domu, gdyby rodzice od razu wiedzieli, że tam chodzę. E, natomiast tak, mnie zabrała koleżanka, która też właśnie o rok ode mnie młodsza, malutka, drobniutka, trzydzieści kilo i nie miała z kim trenować w parze, więc trener kazał jej przyprowadzić koleżankę.
Mhm.
E, więc zabrała mnie, poszłyśmy razem e, i mi się już po prostu od pierwszego treningu tak spodobało, że ja chodziłam najpierw na treningi ping-ponga, brałam ze sobą drugą torbę i prosto z ping-ponga szłam na, na trening bokserski, także rodzice nie wiedzieli. E,
Ale rodzice nie widzieli, że jesteś jakaś porozbijana po tych treningach. To nie jest tak, że się wraca po treningu i nagle, nie wiem, potłuczone łuki brwiowe, złamany nos.
Nie, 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 absolutnie. Na początku w ogóle w tak młodym wieku to są takie treningi ogólnorozwojowe, gdzieś tam z elementami boksu.
A ile wtedy miałeś lat? Przepraszam?
dwanaście.
Dwa. O kurczę, no to naprawdę wczesny start.
dwanaście, tak. Ale w końcu w pewnym momencie już tam chyba z dwa trzy miesiące mi się udawało to ukrywać e, i mama zauważyła, co ja taką dużą torbę noszę na te treningi, e, na ten tenis stołowy i otworzyła tam rękawice bokserskie i po prostu był w domu taki szok i szał, krzyk, w ogóle chaos.
Mhm.
E, ale zabrałam mamę ze sobą, porozmawiała z trenerem, zobaczyła, jak to wygląda raz, drugi i, i gdzieś tam spokojnie to przeszło, natomiast no do dnia dzisiejszego mama jest niezadowolona.
Mhm. A powiedz, Laura, jak wyglądają takie treningi właśnie dzieciaków? To, to jest tak, że od razu też się ma jakieś sparingi, coś?
Nie, nie, jeśli chodzi o, o takie dzieci, to tak jak mówię, to są takie treningi ogólnorozwojowe.
Czyli worki jakieś, tak?
Yy, tak, dużo takich yy, ćwiczeń na koordynację, jakieś przewroty, dużo biegania, yy, skakanie na skakance, tak jak powiedzieć, właśnie worki, yy, jakieś yy, ćwiczenia w parze z elementami boksu.
Skakanki?
To nie jest tak, że się przychodzi i od razu się wpycha dzieci do ringu i bijcie się, no bo wiadomo, to nie o to chodzi.
Mhm. Tarcze?
E, tak, tylko chodzi o to, żeby nauczyć się techniki, e, żeby jakieś tam pamięć mięśniowa, żeby dobre nawyki złapała, e, taka, trochę takiej pracy drużynowej, także dużo wychowania, dużo nabywania takich dobrych cech dla dzieci.
Mhm.
Także to o to chodzi. Boks zaczyna się gdzieś tam dopiero w wieku takim e, kiedyś gimnazjalnym, dzisiaj może na, na gdzieś tam szkoła średnia, czyli w wieku tam piętnastu szesnastu lat, dopiero zaczynają się jakieś tam e, poważniejsze starty. Wcześniej to też są...
Kiedy pierwszy raz weszłaś na ring?
No ja właśnie bardzo szybko, bo ja gdzieś około po roku trenowania, yy, tak, nie, walkę, walkę pokazową stoczyłam, natomiast tak jak mówię, to, to nie są jeszcze takie walki, żeby sobie robić krzywdę, prawda, bo to ani nie ma się siły, ani nie ma się jeszcze takiej techniki, żeby móc wyprowadzić silny cios.
No, czyli nie jest to reguła, że koło tam czternastu piętnastu lat można wejść, no?
Poza tym są ochraniacze, kask, są dla, dla dziewczynek ochraniacze na piersi, ochraniacz podbrzusza, także nic na pewno się tam nie może stać. To jest, to jest bardziej taka zabawa w kotka i myszkę w tym ringu niż, niż prawdziwa walka, nie?
<clears throat>
Więc ja miałam trzynaście lat, jak stoczyłam pierwszą walkę.
Mhm. No ale w takich walkach amatorskich, to w takiej zabawie też może być knockout, tak? No bo nawet w dużej rękawicy trafia się kogoś w ochraniacz i też może być tak, że nie wiem, na ucho pójdzie i cześć.
Znaczy, no w takich walkach już tych starszych młodzieży, bym powiedziała, to zdarzają się tak faktycznie, że, że trafi się w jakiś tam punkt czuły, w nerw i, i faktycznie jest ten knockout. Ale gdzieś na tym poziomie tam dwanaście trzynaście lat, no nie ma takiej możliwości, bo to też nie jest taka siła, nie, nie ma takiego przyłożenia, żeby tam się mogło coś stać. W każdym razie na pewno nie jest to niebezpieczne.
Mhm.
Tak jak mówię, no, zabawa.
Mhm. Kiedy stwierdziłaś, że to jest sport dla ciebie i porzuciłaś ping-pong?
Czy od razu pierwszego dnia stwierdziłam, że, że to jest sport dla mnie.
Inne sporty?
Ja po prostu tam się poczułam jak w domu. To, to było nowe miejsce, nowi ludzie, y, zupełnie coś nowego, ale ja założyłam rękawice i mówię, o Boże, ja chcę to robić. I jako mała taka dziewczynka, ale jeszcze wtedy nie zdawałam sobie sprawy, że to będzie tak długo i, i tak na poważnie, nie? Bardzo mi się podobało, ale no nie sądziłam, że tak długo.
Mhm.
No jak już mama odkryła, że ja chodzę na ten boks, no to już w ogóle przestałam chodzić na tego ping-ponga i, i, i tylko zostało przy boksie, ale tak jak pierwsze Mistrzostwo Polski zdobyłam gdzieś po dwóch, dwóch i pół roku, tak, w kategorii kadetów.
Mhm. To bardzo szybko.
I jak po prostu zdobyłam Mistrzostwo Polski i przyjechałam do domu i zrozumiałam, że ja jestem najlepsza w Polsce, to ja mówię, Boże, to jest chyba coś dla mnie na całe życie.
Mhm.
I, i zaczęła się kadra.
Mhm. Ale też nie ma chyba za dużej konkurencji wśród kobiet, prawda? To nie jest taki typowy sport dla kobiet. Mało dziewczyn chyba ćwiczy.
Znaczy, coraz więcej, można powiedzieć tak, coraz więcej już troszkę się odczarowuje ten sport.
Mhm.
Już to nie jest męski sport, nie lubię tego bardzo, jak ludzie tak mówią, chociaż dalej tak mówią.
Mhm.
Nie, absolutnie to nie jest męski sport. Co więcej, dzisiaj kobiety w boksie, w boksie olimpijskim, w boksie tym amatorskim, kobiety robią o wiele więcej sukcesów niż mężczyźni. No i niestety na zeszłych Igrzyskach Olimpijskich trzy reprezentantki Polski reprezentowały nasz kraj właśnie w boksie i tylko jeden chłopak, więc coraz więcej kobiet robi coraz lepsze wyniki. Mamy bardzo dobrą kadrę na ten moment. Także, no, tak jak mówię, to już nie jest męski sport i, i coraz więcej kobiet jest.
Mhm.
Jak ja zaczynałam, to faktycznie gdzieś tak ten boks raczkował kobiet yy, i, i było, było mało tych dziewczynek, yy, szczególnie właśnie tak młodych. No ale dzisiaj już naprawdę trzeba się naboksować, żeby zdobyć Mistrzostwo Polski.
Mhm. W tamtych latach jak często trenowałaś? Ile trzeba było razy w tygodniu chodzić na takie treningi?
Yy, codziennie, codziennie po szkole, ale ja też byłam zawodniczką, yy, czego dzisiaj myślę brakuje młodym zawodnikom i zawodniczkom. Ja byłam taką zawodniczką, którą trzeba było wyganiać z sali. Mój trener yy, przyjeżdżał niejednokrotnie do mnie do domu na rozmowy z rodzicami, żeby mnie nie wypuszczali z domu, żeby mnie puszczali mnie na treningi, bo ja czy chora, czy gorączka, zapalenie oskrzeli, czy palec wybity, skręcona kostka, to ja byłam na treningu i mnie naprawdę trzeba było po prostu wyrzucać z sali, więc ja codziennie po szkole trenowałam, dodatkowo w weekendy jakieś dodatkowe zajęcia typu basen, bieganie.
Mhm.
Ja po prostu żyłam tylko tym, ja nie wychodziłam na imprezy z koleżankami, yy, nie bawiłam się na podwórku. Jak już zaczęłam trenować, to mi po prostu to pochłonęło totalnie.
Mhm.
Nawet moje siostry mówią.
No bo to jest dużo wyrzeczeń, to jest taki sport praktycznie zawodowy, no bo już to, to można było powiedzieć, że to jest zawodowy sport, nawet w, jak miałaś tam te czternaście piętnaście lat, no bo peł-, pełno wyrzeczeń, codziennie trening, a zabawy nie ma, alkoholu nie ma, dieta chyba jakaś ścisła, tak?
Tak, tak, dokładnie. No tak, można powiedzieć profesjonalny, bo jak e, okazało się bodajże w dwa tysiące dziesiątym czy w dwa tysiące jedenastym roku, że w dwa tysiące dwunastym będzie debiut kobiet na Igrzyskach Olimpijskich, e, to już w ogóle był szał, to ja już mówię, ja pojadę na Igrzyska Olimpijskie, więc ja nie widziałam nic poza boksem, poza Igrzyskami Olimpijskimi, trening i nie, nie pojechałam, nie udało mi się, bo, bo jak e, weszły właśnie, wszedł boks na Igrzyska Olimpijskie kobiet, to były początkowo tylko trzy kategorie wagowe z dziesięciu możliwych, później jeszcze się więcej zrobiło tych kategorii, bo było dwanaście w ogóle.
Byłaś? Mhm.
A do tej pory jest tylko pięć, czy chyba od tego przyszłego roku będzie sześć kategorii. Akurat nie była to moja kategoria, ja podej- podejmowałam próbę zbijania do kategorii pięćdziesiąt jeden kilogramów na igrzyska, bo było pięćdziesiąt jeden, kolejna była dopiero sześćdziesiąt.
Mhm.
Ja walczyłam w kategorii pięćdziesiąt cztery już naprawdę na tam niskim procencie tkanki tłuszczowej.
Czyli ani tu się nie łapałaś, ani tu.
Dokładnie, więc sześćdziesiąt było zdecydowanie za dużo dla mnie, za silne dziewczyny, za duże, ja byłam za drobna. Natomiast do pięćdziesiąt jeden miałam straszny problem już zejść, bo to było bardzo niziutko i już zaczynały się takie naprawdę problemy ze zdrowiem, więc udało mi się zejść do kategorii tam do wagi pięćdziesiąt dwa kilo i już nie mogłam po prostu te, tego kilograma zbić, już bardzo mi było ciężko, więc no niestety moja, mojej kategorii nie było. No i w pewnym momencie podjęłam decyzję o przejściu na zawodowstwo, więc, więc już te, te marzenia się skończyły.
No i jak to się przechodzi na zawodowstwo właśnie? No bo no, podjąłem decyzję do, o przejściu na zawodowstwo. Jak to jest?
Tak, no dopóki jesteśmy na, na amatorstwie, walczymy olimpijsko, to, to jeździmy sobie na te zawody, Mistrzostwa Polski, łapiemy się do kadry, jeździmy na zgrupowania, tak, przynależy do klubu.
Mhm.
Tak jak każdy inny sport, jeżdżę na turnieje, gdzie systemem pucharowym się odbywają zawody.
Mhm.
Przegrany odpada, wygrany idzie dalej i tak się walczy.
Tak.
No natomiast boks zawodowy, podpisujemy sobie kontrakt z danym promotorem, e, który nas reprezentuje, który walczy o nas gdzieś, żeby nas wcisnąć na jakieś gale, żebyśmy mogli walczyć. E, odbywa się gala, na której mamy jedną walkę zakontraktowaną na daną ilość rund. E, I co jakiś czas po prostu te gale się odbywają i sobie walczymy, zbieramy punkty w rankingu, żeby dojść wysoko, żeby móc walczyć o pas danej federacji.
Mhm.
Jest kilka federacji na świecie i, i, i dąży się do tego, żeby walczyć o ten pas i później ten pas mieć, bronić go i być najlepszym na świecie, nie?
Mhm. Mhm.
Także
Czyli promotor jest jakby rodzajem menadżera twojego.
tak, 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 dokładnie.
On załatwia ci walki, on załatwia sponsorów i tak dalej?
Yy, walki, tak, dba o to, żebym walczyła, organizuje galę, jest organizatorem gali yy, i, i na tych galach po prostu u niego walczymy, po, pod jego logiem.
Mhm.
Yy, natomiast jeżeli chodzi o sponsorów, to ja mam też swojego menadżera prywatnego, który właśnie dba o tą moją e, taką stronę wizerunku.
Mhm. Jasne. A wróćmy jeszcze do tego sportu amatorskiego. Czy z tego sportu, jak już jeździłaś na te wszystkie zgrupowania, na te wszystkie walki i tak dalej, można z tego było żyć?
Nie można było, absolutnie.
Mhm. Ale jako młoda dziewczyna miałaś jakiekolwiek pieniądze z tego?
I czy są jakieś takie stypendia z miasta, tak? Jak się zrobi jakiś tam wynik Mistrzostwa Polski, to miasto płaci stypendium, ale umówmy się, to nie są pieniądze, za które można żyć absolutnie.
Mhm.
To są takie, bym powiedziała, małe kieszonkowe na lody w wakacje.
Mhm.
Yy, więc no niestety i tak jest do dnia dzisiejszego, że zawodnicy boksu olimpijskiego zmagają się niestety z tymi problemami, że, że nie mają pieniędzy.
Mhm.
To nie jest traktowane jako zawód, co, co jest dla mnie w ogóle niezrozumiałe, że, że jakby to nie jest nadany zawód, jak ktoś jest w reprezentacji, tylko no, robi to dla siebie, dla swoich ambicji i marzeń. W momencie zdobycia medalu olimpijskiego, tak, to, to wiemy, że jakieś tam profity przychodzą, natomiast wcześniej tak, dokładnie.
No to też nie są duże jakieś pieniądze. Mhm.
Także ja, będąc w kadrze olimpijskiej, Wyjeżdżając na te wszystkie zgrupowania, to pomiędzy zgrupowaniami wracałam do siebie, do rodzinnego miasta, do Jastrzębia-Zdroju, do domu i normalnie chodziłam do pracy. Pracowałam jako kelnerka, jako barmanka, chwilę pracowałam w banku, na giełdzie sprzedawałam ciuchy na stoisku.
Nie było opcji złapania sponsorów jakichś, żeby, żeby już się dokładali?
Nie, dlatego że boks olimpijski nie jest pokazywany w telewizji.
Mhm.
Teraz pomału to tam wchodzi, zaczynają się jakieś takie gale boksu olimpijskiego i są transmitowane na antenie, ale, ale kiedy ja boksowałam, zupełnie nie było, także nie ma telewizji, nie ma sponsorów, to, to jest proste, nie ma, nie ma jakby widza, nie ma oglądalności, to sponsora takie coś nie interesuje.
Mhm. A jak wygląda sprawa płacenia za takie treningi, za takie zgrupowania? Jeżeli już zdobywasz, nie wiem, Mistrzostwo Polski, to to już jest wszystko później gratis?
Mhm.
Czy też ze swoich pieniędzy musisz za wszystko jeszcze płacić?
Czy dopóki się jest w tym boksie olimpijskim, to kluby mają dofinansowania z miasta, z Unii Europejskiej, to jest jakby szkolenie dzieci i młodzieży, więc na to są pieniądze z Unii, są różne, różne projekty dofinansowania, więc na, w boksie olimpijskim nie trzeba za to płacić, tak?
Mhm. Mhm.
Trenerzy są opłacani przez miasta, przez jakieś tam różne projekty yy, i jak się boksuje w klubie takim, który należy do miasta, jest to organizacja pozarządowa, stowarzyszenie, to po prostu się uczęszcza na treningi, ewentualnie płaci się jakieś składki miesięczne, tak jak normalnie różne kluby sportowe. No natomiast w boksie zawodowym, no to już o wszystko dbamy sobie sami.
Mhm.
Trzeba płacić trenerów, lekarzy, fizjoterapeutę, wszystko.
Suplementacja też jest jakaś w boksie?
Oczywiście, jak w każdym innym sporcie.
Trzeba też jakieś białka, jakieś, jakieś suplementy przyjmować, tak?
Tak. Tak, tak, dokładnie. Ja na ten moment, no to e, trener główny, trener przygotowania motorycznego, psycholog, e, dietetyk, fizjolog i fizjoterapeuta, tak, tak też.
Mhm. Psycholog? Dlaczego? Po co, po co psycholog w boksie?
E, o, tak, ja myślę, że tak jak w każdym sporcie powinien być psycholog, naprawdę w każdym, bo wydaje się, że gramy w piłkę i, i nic nie trzeba więcej, wystarczy chodzić na treningi, natomiast y, właśnie to, jak sobie poukładamy w głowie, to nasze przygotowanie mentalne, podejście, y, czego się boimy, czego się nie boimy, czego powinniśmy się bać, a czego nie, o czym powinniśmy myśleć, albo jak walczyć z kryzysami w trakcie meczu, czy w, czy w trakcie walki, to ja myślę, że to jest y, większa połowa sukcesu w walce czy w meczu.
Żeby głowę odpowiednio ułożyć? Mhm. Ty zdobyłaś Mistrzostwo Polski ile razy? dwanaście?
dwanaście razy, tak.
Mhm. Jest w Polsce kobieta, która może z tą konkurować po, po, pod względem ilości takich wygranych?
Myślę, że teraz już tak, bo, bo dziewczyny, z którymi ja zaczynałam boksować, z mojego rocznika czy yy, w pobliżu, z którymi przez lata jeździłam na, na kadrę, yy, nadal walczą w boksie olimpijskim, nadal są w kadrze i yy, więc myślę, że już są takie dziewczyny, które też, też tyle mają, yy, ale jest coraz mniej takich, które chcą to osiągnąć.
Mhm. Mhm. W męskim sporcie, w męskim boksie chodzą legendy o wypłatach bokserów, mówię tych zawodowych już, tam niektórzy walczą, były takie, ta, takie walki, że z, po, po, powyżej stu milionów nawet dolarów. Jak wyglądają wypłaty w zawodowym boksie kobiet?
E, czy wypłata, o której powiedziałeś, to powiedzmy jedna na dziesięć tysięcy walk.
Tak.
Powiedzmy sobie szczerze, w boksie jest tak.
Ale do tego każdy dąży, żeby właśnie wejść na tą...
Tak, tak, ale to, to już naprawdę to są takie y, pojedyncze przypadki naprawdę wielkich gwiazd y, gdzieś tam światowego formatu.
Mhm.
Ale boks wygląda tak, przez długo, długo, długo nie zarabia się nic, a później zarabia się wszystko. W jednej walce jest strzał i można zarobić.
Mhm.
U mężczyzn.
Tak. A u kobiet?
Niestety u kobiet zarabia się bardzo, bardzo długo nic, a jak się dostanie jedną szansę gdzieś walki na, na dużej gali, na dużym evencie, to też nie są pieniądze, które zabezpieczą naszą przyszłość, absolutnie. To są pieniądze na chwilę, taki jednorazowy strzał gotówki. Ciężko powiedzieć konkretną kwotę, bo, bo to są różne kwoty w zależności od tego, jaki promotor organizuje galę i o co jest walka, co tam jest w stawce.
Mhm.
Yy, ale myślę, że to będzie gdzieś taka roczna, może dwuletnia, dwuletnie wynagrodzenie normalnie przeciętnego pracownika.
Czyli to nie idzie w milionach dolarów na pewno.
Nie, nie, absolutnie.
Mhm. No wiesz, bo jest pewna grupa bokserów, powiedzmy zawodowych, że oni cały czas startują w walkach, gdzie te gaże są po kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt nawet milionów dolarów i oni krążą, bo ta, ta, ta grupa jest, nie wiem, kilka, kilkanaście osób. W sporcie kobiecym też tak jest? Czy jest taka elitarna grupa kobiet, która cały czas zdobywa wszystko?
Nie, w, w... Nie, nie, absolutnie nie. Jest kilka gwiazd takich teraz w boksie kobiet, yy, jak Katie Taylor czy Claressa Shields, mistrzynie olimpijskie właśnie, które przeszły na zawodowstwo, które zarabiają duże pieniądze, ale to nadal nie są takie pieniądze. Jest jedna w historii walka kobiet, gdzie kobiety zarobiły po milion dolarów. Yy, to jest właśnie walka Katie Taylor z Amandą Serrano chyba w zeszłym roku bodajże, rok temu.
Mhm.
W Madison Square Garden zapełniły halę, miały walkę wieczoru i zapełniły halę i to było po prostu naprawdę chyba jedyna taka walka w historii boksu kobiet, że zarobiły po milion dolarów i myślę, że bardzo, bardzo długo kolejnej takiej walki nie będzie, także to naprawdę był wyjątek.
Dobrze, teraz czy muszę tutaj złapać za słowo, kiedy będziesz mistrzynią świata? <laughs> Powiedz teraz prawdę. <laughs>
E, chciałabym, chciałabym już być. Chciałabym być jak najszybciej. E, no mam nadzieję, że się zbliżam do tego. Naprawdę e, wszystko inne w moim życiu zostało odstawione na bok, łącznie z rodziną.
Mhm.
Po prostu wszystko. Postawiłam sobie cel i
Co musisz zrobić, żeby się w ogóle wspiąć na ten szczyt?
myślę, że jestem już bardzo blisko.
Mhm.
Zdobyłam Mistrzostwo Europy, obroniłam w świetnym stylu ten pas. Wspinam się w tych światowych rankingach coraz wyżej. Właśnie niedawno wróciłam z Uzbekistanu z Kongresu Federacji W B C, na który nas zaproszono, gdzie mogłam osobiście porozmawiać z prezydentem Federacji W B C Mauricio. Mogliśmy powalczyć tam razem z naszym promotorem Andrzejem Wasilewskim o nasze pozycje rankingowe.
I mam nadzieję, jeszcze nie został ogłoszony oficjalny ranking nowy, mam nadzieję, że udało mi się wejść do top pięć w tym momencie, co daje mi już naprawdę realną szansę na walkę o Mistrzostwo Świata. Mam nadzieję, że w najbliższych tygodniach się dowiemy, co, co to będzie, co będzie następne. Mam nadzieję, że
W jakim czasie to może nastąpić taka walka? Ile to może trwać? Rok? Dwa?
ja daję sobie tak naprawdę ten rok.
Mhm.
Ten rok jest dla mnie kluczowy. W tym roku chcę i wierzę w to głęboko, że zawalczę o Mistrzostwo Świata i, i dam Mistrzostwo Świata Polsce.
Mhm. Teraz jesteś już zawodową pięściarką. Już żyjesz z tego.
Tak, w tym momencie tak.
Można się już z tego utrzymać w tej chwili?
Z boksu nie.
Mhm.
Z kontraktów sponsorskich tak. Więc w tym momencie żyję z kontraktów, z moich sponsorów, z tego, co, co mój menadżer dla mnie wywalczył.
Mhm.
Ale z boksu, no niestety, tak jak mówiłam.
No tak, ale to jest cała otoczka. Właśnie chodzi o tych sponsorów, o to wszystko, co się dzieje dookoła, tak? Jakieś, nie wiem, gale, eventy i tak dalej. Pojawiasz się też na takich rzeczach odpłatnie?
Tak, w ogóle tak, na eventach dla moich sponsorów, tak, jak najbardziej, różnego rodzaju eventy właśnie, ale różne gale bokserskie też, jako gość zaproszona jak najbardziej, w różnych galach charytatywnych też uczestniczę, też bardzo chętnie się angażuję w takie akcje, więc tego typu tak.
Mhm. Mhm. Jak dzisiaj wyglądają twoje treningi? Przygotowanie do takich, powiedzmy, zawodów, tak, bokserskich. Ile czasu trzeba trenować dziennie, czy nie wiem, codziennie się trenuje, czy robisz jakieś przerwy?
Mhm. Czy przygotowanie do walki to jest średnio dwanaście tygodni, ale jak jesteśmy cały czas w treningu, cały czas coś robimy, no a tak to wygląda niestety, bo, no bo to jest nasz zawód, musimy cały czas się ruszać.
Mhm.
To takie dziesięć tygodni takiego e, konkretnego treningu. Konkretnego mam na myśli dwa razy dziennie idziemy na salę. Jesteśmy od dwóch do trzech godzin na sali, więc pięć sześć godzin dziennie trzeba poświęcić na taki trening.
I jak wygląda taki trening? To są sparingi? Cały czas się zmieniają
Nie, nie, nie. Najpierw, naj, najpierw zaczynamy e, przygotowanie motoryczne, więc siłownia, wytrzymałość, biegi różnego rodzaju, basen.
partnerki do, do bicia?
Także budujemy sobie całą tą podstawę, ten fundament i gdzieś na dziewięć tygodni przed walką zaczynamy właśnie boks, sparingi, mm, różne tam obwody, typowo wszystko ukierunkowane na boks.
Mhm.
E, I tak gdzieś do dwóch tygodni przed walką cały czas ten boks robimy, już wszystko jest, cała specyfikacja ta bokserska, yy, taktyka.
Mhm.
I dwa tygodnie przed walką już troszkę sobie zmniejszamy, luzujemy. Jeden trening dziennie, konkretny, uderzeniowy i walczymy.
Jasne. Robicie jakieś roztrenowanie tak samo po zawodach, że nie wiem, macie jakieś przerwę, nie wiem, dwa tygodnie, miesiąc, dwa, żeby odpocząć od tego wszystkiego, od rękawic, od, od worków, od zapachu sali?
Trzeba, nawet trzeba, tak, musimy.
Mhm.
Po walce pomalutku sobie schodzimy, czyli jakieś tam truchtanie, basen, odnowa biologiczna, gdzieś przez tydzień, dwa tygodnie jest taki całkowity luz, bo trzeba odpocząć faktycznie i fizycznie, i psychicznie od sali, od po prostu zapachu rękawic, od całego tego otoczenia.
Mhm.
Poza tym trzeba nabrać głodu, więc w ogóle jak się zaczyna znowu trenować, to zaczynamy od wszystkich treningów poza boksem, wszystko.
Mhm.
Jakieś zapasy, jakieś treningi uzupełniające typu właśnie basen, rowerek, bieganie. Robimy wszystko, żeby troszkę odpocząć od boksu, nabrać tego głodu, że jak znowu przyjdą przygotowania do konkretnej walki, to żeby mieć power, tak.
Wchodź z zapałem. Tak, i z radością znowu.
Dokładnie.
Mhm. A jak wyglądają te federacje w boksie? No bo jest teraz tyle się tego porobiło, że ja, ja nie nadążam. Ile jest tych federacji?
Czyli szczerze mówiąc, na świecie w tym momencie są cztery, które są znaczące, tak?
Mhm.
Które y, się liczą na świecie i y, o których pasy y, chcą boksować. Jest to W B C, W B O, W B A i I B F. To są cztery takie, które tak naprawdę coś tam właśnie znaczą i, i ludzie chcą oglądać y, walki tych federacji.
Mhm. Mhm. Czy w, jeżeli walczysz w jednej federacji, możesz zawalczyć z bokserem z drugiej federacji? Czy to jest raczej nieosiągalne?
Można, można, przecież są walki teraz, takie największe walki na świecie, gdzie się rozchodzi właśnie o tą unifikację, żeby jeden zawodnik w kategorii miał te wszystkie pasy i był takim królem tej kategorii wagowej, tak?
Mhm. Mhm.
E, chociażby Usyk z Tysonem Furym. Fury posiada pas federacji W B C, e, inne federacje posiada Usyk, no i teraz się dowiemy, kto jest tym królem kategorii ciężkiej.
Mhm. No to to będzie poważna walka. Powiedz mi, nie kuszą cię jakieś federacje freakowe, żebyś przeszła do, nie wiem, M M A?
Wszyscy o to pytają i szczerze mówiąc, zawsze mówię to samo, że być może kiedyś przyjdzie czas, że taką walkę w takiej federacji freakowej wezmę i, i odetnę kuponik, jak to się mówi, po tych wszystkich latach.
Mhm. Mhm.
Yy, ale w ogóle M M A, yy, jestem zafascynowana tą dyscypliną i, i już od dłuższego czasu trenuję, cały czas yy, trenuję parter, przygotowuję się do, do debiutu w, w tym M M A. Yy, już pewne konkretne propozycje mam na stole, yy, rozpatrujemy razem z moim menadżerem Michałem Pernachem, także w niedalekiej przyszłości na pewno zadebiutuję w, w tej dyscyplinie, jaką jest M M A, ale myślę, że na początek to nie będzie federacja freakowa.
Mhm. Mhm. A nie, nie myślisz, że będzie taka sytuacja, że może dojść do takiej sytuacji, że masz tyle już tytułów w boksie, że nie znajdziesz w tych freakowych wa- y, walkach sparing, znaczy spar- partnera po prostu do walki?
W freakowych.
Bo się wszyscy będą bali?
Zobaczymy, myślę, że nie. Myślę, że nie, bo, bo boks jest jakąś tam jedną częścią z iluś składowych M M A.
Mhm. Bo tam na ogół są ludzie niezawodowcy, którzy nie mieli do czynienia ze sportem takim mhm. zawodowym w ogóle.
Ale były też takie walki, które nam pokazywały, że wchodził zawodnik em, zawodowy z jakiejś danej dyscypliny i walczył z y, freak fighterem i wcale, wcale ta walka tak nie wyglądała, jak powinna, tak? Także było już kilka takich przykładów. Y, ale ja lubię jakieś tam ciekawe, lubię oglądać te ciekawe takie zestawienia w różnych, ym, jakichś tam na różnych zasadach i na przykład bardzo mi się podobała walka, zawsze to powtarzam, Borysa Mańkowskiego z Normanem Parke, piętnaście minut ciągłe, ciągłego boksu i była taka walka, no coś pięknego, naprawdę, oglądało się to wybornie.
Mhm. Super. Mój kanał nazywa się Kopalnia Sukcesu. Każdemu z moich gości zadaję pytanie, czy osiągnęli już sukces i co jest miarą sukcesu. I chciałem to pytanie tak samo zadać tobie. Czy osiągnęłaś już sukces i co jest dla ciebie miarą sukcesu?
I tak, i nie.
Mhm.
Ciężkie pytanie tak naprawdę, bo kurczę, ja jestem też osobą, która
Mhm.
Nie wiem, nie wiem do końca, kiedy właśnie będę mogła powiedzieć, że osiągnęłam ten sukces. Kiedy nie byłam mistrzynią Europy, zaczynałam boks zawodowy. Bardzo chciałam być mistrzynią Europy i mówiłam sobie, jakie to będzie piękne być mistrzynią Europy, ależ to będzie sukces.
Tak.
A kiedy już zdobyłam Mistrzostwo Europy, to myślę sobie, to jest nic. I chcę być mistrzynią świata. Nie wiem, czy jak zdobędę Mistrzostwo Świata, nie pomyślę sobie, no okej, mam to, ale to nie jest jeszcze to. Nie wiem, tak, ale, ale kurczę, sportowcy, sportowcy mają bardzo ciężkie życie, można powiedzieć.
No ale to już jest wszystko, co można osiągnąć w tym sporcie.
To, to kurczę, ca- całe życie coś robią, chcą coś osiągnąć, a jak już to osiągną, to, to nie czują się spełnieni. I myślę, że jest bardzo dużo takich sportowców i nie wiedzą, kiedy powiedzieć sobie, że to już jest dość i że mamy to, co chcieliśmy.
Mhm.
Ale myślę, że osiągnęłam sukces, bo, bo wytrzymałam, bo dotrwałam, bo bardzo ciężko pracowałam i jestem w tym miejscu, w którym nigdy nie myślałam, że będę, więc tak, myślę, że, że osiągnęłam sukces i miarą tego sukcesu jest to, jaką drogę pokonujemy i co pokonujemy po drodze, ile przeszliśmy, ile jesteśmy w stanie wytrzymać. Myślę, że to jest miarą sukcesu.
Super. W zawodowym boksie często karierę mo- może przekreślić jakaś kontuzja. Nabawiłaś się już kiedyś jakichś kontuzji poważnych?
Tak, bardzo dużo takich jakichś delikatnych, typu naciągnięcia, naderwania, skręcenia, ale miałam też zerwane wiązadła krzyżowe w kolanie e, i niestety musiałam przejść operację, więc przeszłam, e, ciężka rehabilitacja, o Jezus, żmudna praca, także nie polecam.
Mhm. Mhm.
<laughs> Mam nadzieję, że nigdy już mnie to nie spotka, bo po operacji po prostu taki, taki ból, że mówiłam już do swojego fizjoterapeuty, że jak to się powtórzy, to już po prostu nie operuję tej nogi i w ogóle koniec ze sportem, więc odpukać, mam nadzieję, że to już mnie nie spotka.
Trzymamy kciuki. Mhm. Jasne. Czy dalej szukasz jakichś sponsorów, jakichś takich ofert ciekawych? Czy już masz zapełnione wszystko, już więcej nie potrzebujesz?
Yy... Nie, no wi- wiadomo, że nigdy dość.
<laughs>
Nie, tak naprawdę, żeby sportowiec mógł się rozwijać, to mm, naprawdę są potrzebne potężne pieniądze, żeby zaspokoić całe to, e, wszystko, co jest potrzebne w tych przygotowaniach, żeby w ogóle zorganizować obóz, to jest naprawdę masa pieniędzy. E, no i niestety nie ma na to finansowania, więc e, dzisiaj, szczególnie w dzisiejszych czasach, jeszcze w boksie kobiet każdy sponsor jest e, na wagę złota, można powiedzieć, także jak najbardziej.
Mhm. A jeżeli ten odcinek będzie oglądał ewentualny potencjalny sponsor, jak cię można znaleźć?
Zapraszamy do obserwowania moich profili w social mediach, na Instagramie Laura Grzyb Official, na Facebooku mam również swoją stronę Laura Grzyb Box, tam są wszystkie informacje, dokładnie adres, adres mailowy do mnie można bezpośrednio przez wiadomość prywatną, jak najbardziej.
I tam jest kontakt. Odpisujesz. Mhm.
<laughs> Zapraszam.
W opisie tego filmu, jak zejdziecie w opis filmu, tak samo będzie kontakt, także jeżeli jesteście zainteresowani zostaniem sponsorem, to zapraszamy.
Zapraszamy do kontaktu, tak.
Dziękuję Ci pięknie za dzisiejszy wywiad. Życzę Ci samych sukcesów, no i mam nadzieję, że w krótkim czasie będziesz już mistrzynią świata.
Dziękuję ślicznie. Też mam taką nadzieję.
Wtedy się znowu spotkamy i porozmawiamy na ten temat.
Tak jest.
Dziękujemy pięknie za obejrzenie dzisiejszego odcinka.
Dzięki.
Jeżeli odcinek Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I w miarę możliwości, jeżeli możecie, udostępniajcie ten odcinek, żeby miał większy zasięg. Dziękujemy pięknie i pozdrawiamy.